Nie kryształowy żyrandol cię zdradza. To krępująca cisza, gdy przychodzi rachunek. Masz rzeczy zbyt drogie jak na swoje zarobki, a obserwujący to zauważają. W kilka sekund. Zwykle mówię, że najszybszy sposób, by ktoś zidentyfikował cię jako osobę biedną, to próba przekonania wszystkich, że jesteś bogata. I działa to za każdym razem. Jeśli chcesz nauczyć się wyglądać elegancko, nie wpadając w pułapkę udawania życia, które nie jest twoje, zapisz się teraz na kanał, aktywuj dzwonek i zostaw łapkę w górę, bo nauczę cię dokładnie, jak wyprzedzić te wszystkie kobiety, które pogrążają się w długach tylko po to, by utrzymać fasadę, której nikt nie kupuje. Tu Karol, z kanału Lukratywna Elegancja. Pozwól, że opowiem ci o pewnej mojej znajomej. Mieszkała w pięknym domu z takimi kryształowymi żyrandolami, jakie widać w telenowelach. Ale kiedy siadałaś na sofie, czułaś, że była zbyt twarda, zbyt stara, zbyt zmęczona. Basen na podwórku miał więcej liści niż wody. Ogród wyglądał jak sceneria z horroru. A ona? Zawsze z torebką od projektanta. Inną co miesiąc, co już było dziwne, bo bogata kobieta powtarza torebkę. Kobieta, która chce wyglądać na bogatą, zmienia torebkę co tydzień, myśląc, że to kogoś przekona. 6 miesięcy później dowiedziałam się, że sprzedała samochód, była winna 3 miesiące czynszu, ale nadal publikowała zdjęcia w drogich restauracjach. To jak ten odcinek Desperate Housewives, gdzie Bree idzie do supermarketu i chowa tanie jedzenie pod produktami organicznymi, żeby nikt nie zobaczył, że jest spłukana. Różnica polega na tym, że w prawdziwym życiu nie ma scenarzysty, który cię uratuje pod koniec sezonu. Problem z posiadaniem rzeczy bogatych, gdy nie masz pieniędzy bogatych, jest prosty. Stajesz się zakładnikiem własnych kłamstw. Twój dom rozmawia z twoim samochodem. Twój samochód rozmawia z twoimi ubraniami. Twoje ubrania rozmawiają z kartą kredytową, którą przesuwasz, modląc się, żeby nie została odrzucona. I w końcu wszyscy o tobie rozmawiają, tylko nie w taki sposób, jakiego chciałaś. Sąsiadka nic nie mówi, ale zauważa. Kelner widzi. Przyjaciółka czuje. Nikt ci nie mówi, ale wszyscy zauważają, kiedy próbujesz być kimś, kim nie jesteś. Ponieważ istnieje cichy język rzeczy, który mówi głośniej niż jakikolwiek Rolex na nadgarstku. To język niezgodnych szczegółów. Importowanego samochodu zaparkowanego przed domem z dachem wymagającym naprawy. Bardzo drogiej torebki noszonej przez kobietę z niedbale wykonanymi paznokciami. Kolacji w ekskluzywnej restauracji, po której następuje tydzień jedzenia chińskiej zupki instant. Widuję to często. Kobieta z penthouse'em i pustą lodówką. Kobieta z garderobą jak z magazynu i zaległym rachunkiem za prąd. Kobieta z rodzinną biżuterią na szyi i pękniętym telefonem w torebce. Kobieta, która leci do Dubaju co roku, ale nie ma ubezpieczenia zdrowotnego. Kobieta, która kupuje ubrania markowe, ale nosi te same podarte majtki od 3 lat. I najgorsze? Myślą, że kogoś oszukują. Nie oszukują, ponieważ prawdziwa elegancja nie krzyczy, ona szepcze.
A kiedy wrzeszczysz luksusem ze wszystkich stron, ludzie słyszą desperację. Nosisz markę, czy się za nią chowasz? Twoja torebka jest od Chanel, ale twoje spojrzenie zdradza niepewność. Kogo myślisz, że oszukujesz? Bo w głębi duszy nie próbujesz zrobić wrażenia na innych. Próbujesz przekonać samą siebie, że nadal należysz do świata, który może nigdy naprawdę nie był twój. Wiesz, co oddziela elegancką kobietę od zdesperowanej? Spójność. Elegancka nosi Zara z taką samą pewnością siebie, z jaką nosiłaby Chanel, bo wie dokładnie, kim jest i ile jest warta. Zdesperowana nosi Chanel lub jego wątpliwą wersję, jakby to była zbroja przeciwko opinii innych. Jedna żyje, druga pozuje. A różnica między życiem a pozowaniem polega na tym, że jedno cię wyzwala, a drugie więzi w błędnym kole pozorów, które nigdy się nie kończy. I słuchaj, rozumiem. Żyjemy w świecie, gdzie wydaje się, że istniejesz tylko wtedy, gdy masz coś do pokazania. Instagram stał się pokazem tego, kto ma więcej, kto gdzie pojechał, kto co kupił. Ale prawda, o której nikt nie mówi, jest taka, że naprawdę bogate kobiety nie biorą udziału w tym wyścigu. Wygrały, zanim się obudziłaś. Nie muszą nic udowadniać, bo ich pieniądze już to za nie zrobiły. Tymczasem ty zabijasz się, żeby spłacić ratę za samochód, który ledwo mieści się w twoim garażu i którego używasz tylko do jazdy do supermarketu w niedzielę. Jest taka scena w serialu Succession, która podsumowuje wszystko. Logan Roy, prawdziwy miliarder, w starym garniturze i znoszonych trampkach. Tymczasem jego pracownicy są w Rolexach, próbując zrobić wrażenie. Kto wygląda bogatszy? Dokładnie. Prawdziwy bogacz jest w starych trampkach w odrzutowcu. Ten pozujący jest w Rolexie w kolejce do banku. Bo prawdziwe bogactwo nie potrzebuje kostiumu. Po prostu istnieje, ciche i absolutne. Już mówiłam tu na kanale, że jestem prawnikiem i pracuję w tej branży. Nie jestem twórcą treści w pełnym wymiarze godzin. I jest sytuacja w moim dniu pracy, która doskonale ilustruje tę niezgodność między wyglądem a rzeczywistością. Kierowca mojego szefa. On z uporem nosi te same marki ubrań, które nosi mój szef. I słuchaj, uważam to za całkowicie nieproporcjonalne do jego pensji. Widać, że utrzymanie tego standardu jest dla jego portfela zbyt ciężkie, ale mimo to widziałam go w koszulach bardzo drogich marek, niektóre wręcz identyczne z tymi, które nosi mój szef. Różnica? Mój szef kupuje bez mrugnięcia okiem. Ten kierowca prawdopodobnie rozłożył na 6 rat i potem wpatrywał się w wyciąg z karty. Jeśli twój dom wygląda jak scenografia serialu HBO, ale nie możesz nawet zamówić jedzenia z dostawą bez rozłożenia na raty, może problem nie tkwi w serialu. To w roli, którą postanowiłaś zagrać. I nikt ci nie powiedział, że ta sztuka nie ma przerwy. Będziesz musiała grać dalej, aż karta przekroczy limit albo aż będziesz miała odwagę zejść ze sceny. Sama miałam fazę kupowania rzeczy tylko po to, żeby wydawać się, że jestem w miejscu, w którym nawet nie chciałam naprawdę być. Przychodził rachunek i myślałam, dlaczego? Dlaczego to robię? Żeby zrobić wrażenie na kim? Na ludziach, których nawet specjalnie nie lubię?
I wtedy zrozumiałam, że elegancja nie ma nic wspólnego z ceną. Ma związek z uczciwością. Przede wszystkim ze sobą samą. Ma związek z patrzeniem na swoje życie i decydowaniem o życiu zgodnie ze swoją prawdą, a nie z fantazją, której oczekują od ciebie inni. Teraz, jeśli jesteś zmęczona życiem w tym teatrze, udawaniem, że wszystko jest w porządku, podczas gdy przychodzi rachunek, a ty przeżywasz zimne poty, stworzyłam kurs Wyglądaj na bogatą, nie wydając dużo właśnie dla kobiet takich jak ty. On uczy kodów wizualnych, behawioralnych i społecznych, których bogate kobiety używają naturalnie. Cichych kodów, które sprawiają, że kobietę traktuje się jak elitę, nawet bez bycia milionerką. Nie chodzi o udawanie, że jesteś bogata. Chodzi o opanowanie języka prawdziwej elegancji, o zrozumienie, że istnieje ogromna różnica między wyglądaniem, jakbyś miała pieniądze, a wyglądaniem, jakbyś miała klasę. A klasy się nie kupuje, się jej uczy. Kurs jest obecnie dostępny w promocyjnej cenie uruchomieniowej, ponieważ lekcje są stopniowo udostępniane. Jak tylko kurs będzie kompletny, cena wzrośnie do pełnej wartości, bez żadnego rabatu. To Twoja szansa, by nauczyć się kodów, które transformują sposób, w jaki jesteś postrzegana i traktowana w świecie. Nie przegap tej okazji. Link w opisie. Wracając do tematu. Wiesz, jaki jest największy dramat zbankrutowanych? Nie to, że stracili pieniądze. To, że nie potrafią puścić rzeczy. Widziałam emerytowanego dyrektora mieszkającego w rezydencji bez mebli. Wdowę samotnie w domu z 6 sypialniami, z brudnym basenem i zarośniętym ogrodem. Rozwiedzioną kobietę trzymającą się srebrnych sztućców babci, jakby to miało zagwarantować, że nadal gdzieś należy. I co najsmutniejsze? Wiedzą. Wiedzą, że dom się rozlatuje. Wiedzą, że nie są w stanie tego utrzymać. Ale wolą tam umrzeć, otoczone pełnymi witryną i pustą duszą, niż przyznać, że życie się zmieniło. Wolą żyć w ruinach fortecy niż w mniejszym mieszkaniu z godnością. Bo dla nich ten dom to nie tylko dom. To ostatni dowód na to, że kiedyś były ważne. To ostatnia wizytówka życia, którego już nie ma. Ponieważ w głębi duszy porzucenie rzeczy oznacza porzucenie tożsamości. Oznacza spojrzenie w lustro i zaakceptowanie, że nie jesteś już tym, kim byłaś. I to boli bardziej niż jakikolwiek zaległy rachunek. Dlatego bogaci tak bardzo boją się stać biednymi, bo kiedy pieniądze odchodzą, rzeczy odchodzą razem z nimi. Potem odchodzą przyjaciele, a wraz z nimi odchodzi część tego, kim myślałaś, że jesteś. Zaproszenia przestają przychodzić. Telefony przestają dzwonić. I nagle zdajesz sobie sprawę, że te przyjaźnie były tak kruche jak twoje saldo bankowe. Ale oto prawda, która może cię wyzwolić. Nie potrzebujesz rzeczy, żeby kimś być. Elegancja nie mieszka w przedmiotach. Mieszka w postawie. Mieszka w tym, jak traktujesz kelnera. W tym, jak radzisz sobie z krępującą sytuacją. W tym, jak się zachowujesz, gdy nikt ważny nie patrzy.
Elegancka kobieta w Zarze istnieje. Ordynarna kobieta w Diorze również. Różnica nigdy nie tkwiła w cenie. Zawsze była w spójności. Zawsze w świadomości tego, kim jesteś i odwadze bycia tym bez przepraszania. Więc jeśli jesteś w fazie wymuszania standardu życia, który cię dusi, zatrzymaj się. Weź oddech. Rozejrzyj się. Zapytaj siebie, czy to mnie uszczęśliwia, czy tylko sprawia, że wyglądam na szczęśliwą? Bo prawdziwa elegancja zaczyna się, gdy przestajesz pozować i zaczynasz żyć w swojej własnej rzeczywistości, z godnością i inteligencją. Kiedy wybierasz mniej rzeczy, ale więcej spokoju, mniej pozorów i więcej substancji. Nie ma wstydu w posiadaniu ograniczeń finansowych. Wstyd polega na kłamaniu o nich, na zadłużaniu się, by utrzymać iluzję, w którą już tylko ty wierzysz. Na poświęcaniu swojego spokoju ducha na ołtarzu opinii innych. Na życiu w ciągłym strachu, że ktoś odkryje, że nie jesteś tak bogata, jak się wydaje. Ten strach to więzienie, a ty masz klucz. I w końcu wiesz, co ludzie naprawdę podziwiają? Nie tego, kto ma więcej, tego, kto utrzymuje się z klasą, kto wie, gdzie może być, nie wymuszając sytuacji. Kto rozumie, że cicha elegancja jest warta więcej niż głośna ostentacja. To kobieta, która wchodzi gdzieś i nie musi ogłaszać, ile kosztowała każda część tego, co nosi. Ponieważ sposób, w jaki się zachowuje, już wszystko mówi. Więc odpowiedz mi, budujesz standard życia, który cię szanuje, czy który cię pochłania? Bo jeśli to druga opcja, może nadszedł czas, by przemyśleć swoje priorytety, zanim twoje drogie rzeczy przemienią cię w bankruta duszy. Podsumowując to, czego się dzisiaj nauczyłaś. Po pierwsze, rzeczy ze sobą rozmawiają i zdradzają to, co próbujesz ukryć. Twój dom, twój samochód, twoje ubrania, wszystko to opowiada historię. A kiedy rozdziały nie pasują, ludzie zauważają. Po drugie, bogata kobieta powtarza torebkę, zdesperowana kobieta zmienia torebkę co tydzień, myśląc, że różnorodność robi wrażenie. Nie robi. Zdradza. Po trzecie, zbankrutowani trzymają się rzeczy, bo porzucenie majątku oznacza porzucenie tożsamości. Wolą żyć w ruinach niż odbudować się w innym miejscu. Po czwarte, prawdziwa elegancja nie tkwi w cenie, tkwi w spójności między tym, kim jesteś, a tym, jak żyjesz. Chodzi o idealne dopasowanie między twoją rzeczywistością a twoją prezentacją. I po piąte, nowy luksus to nie ostentacja, to życie standardem, który cię szanuje zamiast cię pochłaniać. To wybór spokoju zamiast pozowania. Elegancka kobieta nie chowa się za rzeczami. Buduje się poprzez spójność. Między wyglądaniem na bogatą a byciem szanowaną zawsze wybieraj to drugie. Świat w ciszy słucha tych, którzy mają postawę. I w końcu to, co zostaje, to nie to, co miałaś. To, kim byłaś, kiedy to miałaś. A przede wszystkim, kim pozostałaś, kiedy już nie miałaś.
Mówiąc o wyrafinowanym wizerunku, jeśli chcesz, aby Twoje zdjęcia odzwierciedlały elegancję, którą budujesz, stworzyłam książkę cyfrową Portrety eleganckie z SI ze 100 ekskluzywnych promptów, by przekształcić Twoje zdjęcia w profesjonalne portrety godne magazynu. Bo czasami nie potrzebujesz drogich rzeczy, potrzebujesz nieskazitelnej prezentacji. Cena uruchomieniowa jest aktywna przez ograniczony czas. Link w opisie. Jeśli cenisz treści, które naprawdę skłaniają do myślenia, rozważ wsparcie tej pracy jako członek kanału od 6 zł 99 groszy. To elegancki sposób powiedzenia: cenię to, co tu budujesz. Kliknij przycisk Zostań członkiem poniżej. Do zobaczenia w następnym filmie.